My już znajdujemy się w parku maszyn, tuż obok namiotu Jacka Olejnika. Niestety, jak Państwo widzieli na relacji i tutaj na żywo, zdarzyła się awaria, gdzie zawodnik zjechał i zaczęło się palić auto. Wytłumacz nam, co się dokładnie stało.
Tak naprawdę jeszcze do końca nie wiemy co, ale muszę powiedzieć, trzeci rok przygody, u nas muszą być zawsze, tym bardziej w Kietrzu. Ja po prostu na dole nie wierzyłem, że to się znowu wydarzyło. W całe 3 dni jeździliśmy, wczoraj czwarte miejsce w kwalifikacjach, wszystko szło jak po maśle, tak można powiedzieć. Ale tak naprawdę to rozszczelnił się układ paliwowy. Ja tak naprawdę usłyszałem tylko detonację. Tutaj koledzy widzieli już płomienie z dołu, czego ja jeszcze nie wiedziałem. Skojarzyłem później, że na ostatnim zakręcie już mi ten samochód osłabł. Robimy wszystko oczywiście, żeby jechać, nie chcemy się poddać, więc sprawdzamy wszystko. Prawdopodobnie to taki mały o-ring pod listwą paliwową. To takie pierwsze diagnozy. Jeżeli to jest tylko to, sprawdzamy instalację elektryczną, bo ma ślady płomieni, ale być może nic jej nie jest. W tym celu właśnie dlatego podnosimy do góry. Jeżeli zdążymy, ogarniemy, oczywiście jedziemy.
Czyli zgodzisz się z myślą, że drift to tak naprawdę jest sport jednego błędu. Tutaj zdarzy się chwilowa awaria i tak naprawdę może zaprzepaścić wszystko i cały, cały weekend zawodów, prawda?
Wiesz co, takie 50% wygrywania to tak naprawdę jest warsztat, sprawdzanie tych wszystkich połączeń, dokręceń przed każdymi zawodami, ale jak widać, my tydzień czasu pieczołowicie sprawdzaliśmy ten samochód, żeby już nie było tak jak w poprzednich latach. Natomiast widzisz, nie da się przewidzieć, ale jedna ważna rzecz, którą muszę powiedzieć, pomimo tego, że posiadam system gaśniczy, nie potrzebowałem go użyć tylko ze względu na to, że w ciągu 30 sekund byli inni kierowcy ze swoimi gaśnicami. Zużyliśmy prawdopodobnie mniej więcej około 10 gaśnic. Za to im naprawdę bardzo dziękuję. Nie ugasilibyśmy sami. Dziękuję.
To tylko pokazuje, jak tutaj wszyscy są taką całą drifterską rodziną i pomagają sobie w każdej chwili. Dziękujemy bardzo i życzymy powodzenia, żeby się udało z awarią.
Dziękuję. Myślę, że będziemy walczyć.
Słuchajcie, ja poproszę w tym momencie o wielkie, wielkie brawa.